No halo, cześć.
Kto mówi?
Dzień dobry. Halo, dzień dobry.
Słucham, kto mówi?
No dzwonię w sprawie majteczek, tych co pani wystawiła na OLX-a w Dynie.
Tak, i co?
No chciałem dziewczynie na Halloween kupić tak ze trzy pary.
No to proszę przez OLX.
No właśnie tu nie ma tej opcji.
Jakiej opcji nie ma?
A pani, no nie ma tej opcji kup na tym OLX-ie, nie?
No to ja zmienię.
A pani mi powie, jak ta dziewczyna założy to, no nie? W Halloween.
No.
I będę jej członka wkładał, to wtedy nie będą otwierać buzię i zamykać?
Tak, będą robić.
A mogę z panią to wypróbować najpierw?
A nie, niestety nie. Zajęta jestem.
Bo wtedy skąd mam pewność, że tak będą robić? Jak kupię i tak nie będą robić.
To już trzeba uwierzyć na słowo.
Ale da pani gwarancję, że one będą tak robić wtedy, nie na tych majteczkach?
No gwarancji nigdy nie mogę dać.
A, no czyli pani nie jest pewna. Halo? A pani mi powie jeszcze jedną rzecz taką fajną.
A może byś pan porozmawiać z moim mężem, co?
No to pani da do telefonu.
No to już daj mojego męża.
Dobrze.
Halo?
No halo?
No słucham.
<clears throat> No ja dzwonię w sprawie tych majteczek, co pan wystawił na OLX-ie.
No i co?
No jestem zainteresowany i chciałem się zapytać, czy jeszcze pan ma jakiś ten, oprócz tych majteczek wtedy nie, bo ja bym te trzy pary kupił sobie wtedy, to czy jeszcze pan ma jakiś staniczek w Dynie na przykład do kompletu?
Tak, oczywiście, tak.
No bo tu na aukcji nie widzę, żeby był.
Dobrze. A chce pan numer inny?
Jeszcze raz pan powie?
Jakiś numer inny pan chciałby?
Jaki numer?
Na przykład 112?
Do czego?
To pan zadzwoni na 112, pan się dowie.
A co pan źle się czuje? Że na 112?
No.
A chce pan w psychiatryku wylądować? Zadzwonienie bezpodstawne na 112?
No.
No bo ja chcę kupić tak majteczki, staniczek, a pan mówi, że na 112 można kupić, tak?
Tak. Właśnie ja namierzam, skąd pan dzwoni i będę dzwonić pod 112. Dobra, dzięki, już mam.
Aha.
Fajnie, bardzo fajnie, dzięki.
Co pan ma?
Dobranoc.
Co pan ma? Ty dziadzie jebnięty, co masz, powiedziałeś? Halo? Dziadek!
Panie
O, coś gadam, kurwa, rozłączyłem się już.